I zasada, która chyba powinna być y, po prostu podana jako pierwsza, ale poszła jako szósta, y, to jest oczywiście tanie podróżowanie, czyli wybieranie tanich linii lotniczych. Y, jeszcze parę lat temu te tanie linie były jeszcze tańsze niż są teraz. Wiadomo, latanie nie było jeszcze aż tak popularne y, i nie było tych dodatkowych opłat, które obowiązują teraz. Jeszcze chyba rok temu byliśmy w stanie uniknąć na przykład opłaty przewozowej, która teraz obowiązuje, jest to kwota rzędu pięćdziesiąt złotych, więc jak widzicie, jeżeli chodzi właśnie o zakup takiego taniego biletu, to pięćdziesiąt złotych jednak robi różnicę. Ale tutaj właśnie takie strony na przykład, które Wam polecam i warto je śledzić na bieżąco, to jest na przykład fly for free kropka p l i na przykład skyscanner kropka p l. Tam właśnie znajdziecie wyszukiwarki połączeń, wyszukiwarki tanich lotów i bardzo często właśnie na tej stronie fly for free kropka p l umieszczane są tak jakby na bieżąco nowości, jakieś promocje i tak dalej. Oni wyszukują non-stop najtańszych połączeń możliwych, także warto śledzić te strony. Wiadomo, że zwykłe takie linie, zwykli, regularni przewoźnicy mają dużo większe stawki z tego względu, że lotniska, na których lądują, są w centrach miast, a tutaj w przypadku tanich linii lotniczych są to bardzo często i chyba w sumie tylko Warszawa jest takim wyjątkiem, że na przykład Wizz Air ląduje na Okęciu, a nie gdzieś tam na, na uboczach, na przykład godzinę jazdy od centrum miasta. Tak jest niestety, jeżeli wybieramy sobie lot tanimi liniami, ale mimo wszystko bardzo często jest tak, że nawet wydając te dodatkowe pieniądze na dojazd do centrum miasta z tego lotniska odległego, dalej się nam ta podróż tymi tanimi liniami opłaca. Wiadomo, w takich tanich liniach lotniczych nie mamy już takiego komfortu podróżowania. Tu należy pamiętać, że za wszystko w tanim samolocie trzeba zapłacić. Nie dostaniemy kawy, nie dostaniemy ciasteczka. Trzeba pamiętać, żeby sobie na przykład butelkę wody czy też jakieś przekąski zabrać, bo w tanich liniach niestety liczą nas za wszystko.
Kreatywność to cecha, która bardzo Wam pomoże w podróży. I tutaj mój taki autorski sposób dla dziewczyn. Jeżeli chcecie zaoszczędzić na tych dodatkowych kilogramach w Waszej walizce, to zamiast ciągnąć ten cały kosmetyczny arsenał, weźcie tylko na przykład, nie wiem, no maskarę do rzęs i, i podkład na przykład, a całą resztę zostawcie w domu. Fajnym sposobem jest na przykład malowanie się w drogeriach lokalnych albo w, na lotnisku. Ja tak bardzo często robię, zamiast e, poświęcać dodatkowy czas przed wylotem i wstawać wcześniej, robię to już na lotnisku w sklepach bezcłowych. Macie wtedy dostęp do wszystkich najnowszych kosmetyków, do całej gamy e, nowości. Jesteście też w stanie wypróbować coś nowego. E, I wierzcie mi, że nikt nie robi problemów, szczególnie za granicą, bo w Polsce jednak jest jeszcze takie podejście, że każdy, kto jednak sięga po te testery w drogeriach, nie wiem, ja spotykam się z czymś takim, że no, czuję się jak taki intruz, jakbym robiła coś złego. Te spojrzenia tych ekspedientek są jednak takie nieprzyjemne, ale i na lotniskach, i właśnie mówię, w tych drogeriach już na miejscu za granicą nikt nie robi problemów. Ludzie są bardzo uprzejmi. Kolejny taki sposób to jest na przykład, jeżeli chcecie wziąć prysznic w podróży, a nie chcecie wydawać dodatkowych pieniędzy, to warto wejść na przykład sobie do hostelu albo hotelu gdziekolwiek i zapytać obsługi o to, czy pozwolą Wam wziąć prysznic. Ja wiem, że to jest coś, o co raczej ciężko się prosi, bo, bo to jest takie trochę, nie wiem, no może uwłaczające, ale bez przesady, nikt Was tam nie zna, wszyscy jesteśmy ludźmi. No. No. Kolejna rada. Są chyba takie dwa najpopularniejsze rodzaje kart studenckich, to jest I S E C i Euro dwadzieścia sześć. To jest moja karta, którą teraz Wam pokazuję. Fajne zdjęcie. Dzięki tym kartom zyskujecie zniżki i na przykład ubezpieczenie w podróży. Musicie sobie sprawdzić, bo wyrabiając taką kartę czeka się na nią chyba tam, nie wiem, no na przykład ze trzy dni, więc trzeba sobie dopilnować tych formalności trochę wcześniej, żeby nie zostawiać tego na ostatnią chwilę i nie obudzić się z tą tak zwaną ręką w nocniku. Na przykład jesteście w stanie zaoszczędzić na jedzeniu, bo na przykład karta Euro dwadzieścia sześć daje Wam chyba trzydziestoprocentową zniżkę w Subwayu. Nie wiem, nie jestem już teraz pewna, bo ostatnio jak z niej korzystałam, to wyjeżdżałam do Barcelony i, i właśnie tam Korzystałam z tej karty. Dzięki tym kartom macie też zniżki do, do takich najpopularniejszych spotów turystycznych typu muzea, galerie, jakieś zabytki, więc mówię, warto w takie karty inwestować. Koszt wyrobienia tej karty to jest około pięćdziesiąt złotych, ale korzystacie z niej cały rok, więc tak naprawdę od Was zależy, jak Wam się zwróci ten koszt, bo, bo jeżeli często podróżujecie, to, to taka karta to jest po prostu idealne rozwiązanie. Taksówki to jest, nie ukrywajmy, już taki luksus, jeżeli chodzi o podróżowanie. Bilet miejski na, na autobus kosztuje Was pewnie tyle, co kilometr w taksówce, także tutaj warto jednak chyba przesiąść się do autobusu, tramwaju czy czegokolwiek tak naprawdę i oszczędzić kilka dodatkowych groszy. Co więcej, na przykład autobus to jest super miejsce, żeby poznać ciekawych ludzi i już w tym momencie e, poznać tą e, obcą kulturę. Ja na przykład byłam bardzo zaskoczona, będąc w Hiszpanii, w Barcelonie, że w autobusie jest tak żywo, wszyscy głośno rozmawiają, jest taka rodzinna atmosfera. Nie było czegoś takiego jak w Polsce, że każdy wsiadając do autobusu szuka najchętniej sobie dwóch miejsc wolnych, żeby siedzieć oczywiście samemu. Tam ludzie siadają w grupach po prostu, oni chcą tak jakby być ze sobą. To myślę, że jest bardzo charakterystyczne dla tych krajów śródziemnomorskich. Także mówię tutaj, nie dość, że oszczędzacie, to jeszcze już od razu w, na miejscu poznajecie nową kulturę. Na jedzeniu w podróży bardzo łatwo jest zaoszczędzić. Tu należy stronić od wszystkich restauracji, fast foodów i tym podobnych. Warto wejść sobie po prostu do jakiegokolwiek supermarketu i kupić to, co jest najpotrzebniejsze. Naprawdę jest dużo taniej i możecie też spróbować lokalnych takich specjalności. Co więcej, ludzie tacy lokalni bardzo chętnie dadzą Wam kubek gorącej wody i nie, nie prosząc o nic w zamian. Także to jest naprawdę bardzo fajny pomysł, żeby nie wydać dodatkowych pieniędzy podróżując za granicę.